Siadaj, młodzieńcze, i się rozgość. Wybacz, żeś tyle czekał, ale odkąd medyk przeprowadził zabieg na lesbionie, to ten stał się wrzodem na tyłku. Ale to nieważne. Machnął ręką zarządca miasta. Jestem Rodolf z rodu Bontermandów, pan Landoronu, ale zapewne już to wiesz, bo przybywasz do mnie trzymając podpisane przeze mnie ogłoszenie. Wskazał na zwinięty pergamin w dłoni chłopaka. Jak cię zwą? Dopytał. Mam na imię Aksel, panie. Aksel? Skąd? Znikąd. Nie mam domu. Mhm, mruknął pod nosem Rodolf. Słudzy donoszą, żeś zajmował się chwytaniem duchów. Zmieniłeś profesję. Dla duchów już nie ma nadziei, a za żywe potwory płacą więcej. Co ty właściwie robisz z tymi potworami? Sprawiam, że stają się posłuszne, a potem co? Rzucasz im patyk, a one ci go przynoszą. Cóż, zależy od potwora. Jeden przyniesie patyk, a drugi ludzką rękę. Przekonałeś mnie, młodzieńcze. Masz tę robotę.